W końcu stało się to, o czym fani spekulowali i marzyli od dawna, niemal od dekady. Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist i Punisher zostali oficjalnie wcieleni do MCU. Większość tych produkcji została technicznie osadzona w trzeciej fazie. To przełomowy ruch, zarówno w kontekście gatunku superhero, jak i w historii światowego streamingu. Włączenie produkcji wyprodukowanych przez Netflix do kanonu disneyowskiego MCU wydawało się przez lata niemożliwością, a każdy taki postulat w sieci był mrzonkami lub mokrymi snami największych miłośników tychże postaci. Początkowo wydawało się, że nie ma na to zupełnie szans z przyczyn biznesowych, ale także kreatywnych. Z biegiem lat i rozwojem sytuacji wszystko zaczęło się jednak zmieniać. Prawa do postaci i same seriale wróciły do Disneya. Charlie Cox i Vincent D'Onofrio powtórzyli swoje role, stając się legitną częścią całego lore. Projekty z dawnymi Netflixowymi postaciami miały przejść soft reboot. Marvel jest jednak w ciężkiej sytuacji. Powoli wychodzi z wizerunkowej i kreatywnej zapaści i dokonuje zdecydowanych, aczkolwiek bardzo bezpiecznych ruchów. Zmniejszenie liczby produkowanych projektów, nastawienie się na Deadpoola jako jedynej wielkiej premiery w 2024 roku oraz przeformułowanie treści kilku serialowych i kinowych projektów to kroki, które wydają się bardzo zasadne i w dobrym kierunku. Kanonizacja Netflixowych produkcji wpisuje się właśnie w tą zachowawczą i bezpieczną politykę Disneya i Marvela. Tworzenie na nowo tych postaci i świata przedstawionego wokół nich byłoby nie tylko kosztochłonne, ale też ryzykowne i na pewno źle odebrane przez część publiki. Decyzję Disneya można oceniać generalnie pozytywnie, choć jest kilka ale. Po pierwsze, nie wykorzystano szansy kreatywnej na nowe interpretacje postaci. Niektóre castingi wydawały się perfekcyjne, takie jak Daredevila czy Kingpina, ale niektóre, na przykład Iron Fista, warto by było wyrzucić do kosza i zrobić po prostu od nowa, z nowym aktorem. Po drugie, rozpocznie się spirala spekulacji, czy Netflixowi bohaterowie, tak jak Jessica Jones czy Punisher, pojawią się w głównych projektach MCU, czy pojawią się w nadchodzących filmach i serialach i czy dostaną swoje solowe projekty w tym głównym uniwersum. Po trzecie, część fanów z pewnością będzie zdezorientowana. Nagle bowiem okazało się, że pojawiło się kilka projektów, które trzeba nadrobić, aby być na bieżąco ze wszystkim. Skoro dawne Netflixowe seriale to teraz kanon, to czy trzeba teraz nadrabiać na szybko Jessica Jones czy Luke'a Cage'a? Po pierwszych reakcjach w sieci można wnosić, że włączenie całego składu Defenders oraz Punishera do głównego MCU przyjęta została raczej pozytywnie, aczkolwiek nie przez wszystkich. Są bowiem fani, którzy teraz będą musieli nadrobić 3 sezony Daredevila, 3 sezony Jessica Jones, 2 sezony Luke'a Cage'a, 2 sezony Iron Fista, 2 sezony Punishera, no i również crossover, jakim jest Defenders. To łącznie 13 sezonów seriali, które, aby być oczywiście na bieżąco z całym MCU, trzeba nagle nadrobić. 2024 rok wydaje się idealną okazją do tego, żeby właśnie nadgonić te wszystkie seriale. W tym roku z MCU dostaniemy tylko Deadpoola 3 i prawdopodobnie pod koniec roku pojawi się na Disney Plus serial o Agacie.
Będzie więc przestrzeń czasowa, żeby fani mogli sobie nadgonić te wszystkie seriale. Osobiście sądziłem, że Netflixowe interpretacje postaci będą wersjami multiwersalnymi, że będą jakimiś wariantami, które być może kiedyś będzie można wykorzystać. Umiejscowienie całej gromady bohaterów w takiej świętej linii czasowej jest więc dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Warto zauważyć, że Netflix stworzył światy przedstawione, z których teraz Disney będzie czerpał korzyści. To znaczący ruch w ramach wojen streamingowych, jednoznacznie wrogi wobec imperium spod znaku Tudum. Można zakładać, że między Netflixem a Disneyem w ciągu najbliższych kilku lat nie będzie już żadnej kreatywnej współpracy, a być może ich rywalizacja o widzów wejdzie na znacznie wyższy poziom. Netflix bowiem wypracował jakąś treść kreatywną, z której teraz Disney będzie mógł zarabiać pieniądze. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, skuperzy podają kolejne interesujące informacje dotyczące serialu Daredevil Born Again. Okazuje się bowiem, że mimo wcześniejszych zapowiedzi, cała korowa obsada z tamtego serialu Netflixa pojawi się w serialu Disneya. Potwierdzono bowiem, że w disneyowskim Daredevilu pojawi się Karen i Foggy, czyli postacie, które znamy z Netflixowej wersji serialu. Te wszystkie informacje, o których wam powiedziałem, pojawiły się wraz z premierą serialu Echo na Disney+. Disney wraz z Marvelem zdecydował nie tylko o tym, że stworzą osobny brand, jakim jest Marvel Spotlight i tam będą publikować filmy i seriale, które będą miały taki erkowy charakter, ale również zdecydowali się, że wszystkie 5 odcinków serialu Echo zostaną opublikowane w tym samym czasie jednego dnia. Bardzo mocno przypomina to Netflixowy system dystrybucji treści. Już w kampanii promocyjnej Echo bardzo mocno bazowano na Daredevilu i na Kingpinie. Można powiedzieć, że te wszystkie teasery i spoty związane z Daredevilem i Kingpinem w Echo były właśnie taką wielką zapowiedzią tej wielkiej przełomowej informacji, jakim jest włączenie składu Defenders oraz Punishera do głównego lore. Z samym serialem Echo miałem jednak bardzo duży problem, ponieważ uważałem, że zamiast promować główną bohaterkę i nastawić się na prezentowanie jej walorów, jej umiejętności, jej charakteru, głównym zamysłem twórców jest wykorzystanie postaci Daredevila i Kingpina wyłącznie do zmonetyzowania tego serialu i podbicia hype'u na niego. Od początku byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego serialu, gdyż Maya Lopez niczym nie wyróżniała się w bardzo bezbarwnym Hawkeye'u. Nie wyróżniła się niczym szczególnym i nie miała też żadnej interesującej cechy charakteru. Serial ten tak naprawdę sprawdziłem tylko z fanowskiego obowiązku. Po spędzeniu z nią jednak 3,5 godziny mogę stwierdzić, że ma ona jednak swoją głębię i trudną historię. Z pewnością nie jest to kolejna typowa postać, jaką znamy z gatunku superhero. Historia jej wielopokoleniowej rodziny, jej niepełnosprawności, jej przezwyciężania oraz przenosin z małego miasteczka do Nowego Jorku ze wszystkimi konsekwencjami tego ustawia Maję Lopez jako bohaterkę nieszablonową w MCU. Widać również, że twórcy mocno zwrócili uwagę na sceny walki i ich realizację. Nie jest to oczywiście poziom na przykład Johna Wicka, ale wszystkie sceny konfrontacji dostarczają satysfakcjonującej rozrywki. Można stwierdzić, że serial to taki średniak, często popadający w dłużyznę, Co przy łącznym metrażu 3,5 godziny jest bardzo dużym problemem. To ledwie 5 odcinków, a watę jest tam napchane naprawdę bardzo dużo. Większość serialu jest od razu do zapomnienia. Ta produkcja robi się dopiero ciekawa wówczas, gdy dochodzi właśnie do konfrontacji, zarówno fizycznych, jak i emocjonalnych. I wypadają one naprawdę solidnie i generalnie podnoszą ocenę tego serialu. Występ Charlie'ego Coxa pozostawia wielki niedosyt. Jest on oczywiście wspaniały, gdy tylko pojawia się na ekranie, ale jest go stanowczo za mało. Właściwie jego występ to jest taki aperitif przed głównym daniem, jakim ma być jego własny serial. Poza właśnie tymi konfrontacjami emocjonalnymi, ale również jeżeli chodzi o sceny walki, ten serial nie ma w sobie tak naprawdę nic wartościowego. Nie ma ani dobrych zdjęć, może poza scenami walki, ani dobrej muzyki, ani też Echo nie wykazuje się jakąś szczególną charyzmą. Postacie na drugim planie też nie są jakoś szczególnie interesujące. Jedyną wyróżniającą się postacią jest wujek Henry, grany przez Chaske Spencera. Tylko on z Mają ma naprawdę interesującą dynamikę. Jego pojawienie się na ekranie zawsze wprowadza pewne ożywienie do fabuły. Reszta jednak to tło bez żadnej głębi. Wszystkie sceny odwołujące się do indyjskiego dziedzictwa, do wielopokoleniowej historii rodziny Mai, często są po prostu sliperami. One co prawda łączą się w finale w miarę sensowne zakończenie, ale jest to tak wprowadzone bez ładu i składu, że aż przypominają mi się Dżinowie z Miss Marvel i cały ten pakistański wątek tego serialu, który ostatecznie ten serial pogrążył. Można było zrobić z tym wątkiem indyjskim znacznie więcej i lepiej to poukładać, tak aby nie było to nużące. Cały serial to takie 5 na 10. W większości to strata czasu. Jeżeli ktoś zobaczy na przykład jakąś kompilację The Best Of, to zupełnie wystarczy. Myślę, że streszczenie tego serialu na TikToku będzie równie satysfakcjonujące, co zobaczenie tych 3,5 godzin. Nie jest tragicznie. Ten serial ma swoje momenty, szczególnie jeżeli chodzi o wspomniane już wielokrotnie konfrontacje zarówno emocjonalne, jak i w walce wręcz. Jednak na te 3,5 godziny tak co najmniej dwie to takie filery fabularne, które tak naprawdę nic wartościowego nie wnoszą i są po prostu watą od razu do zapomnienia. Jeżeli Marvel Spotlight ma właśnie tak wyglądać, to po prostu szkoda śledzić dalej tą markę. Na koniec jednak chciałbym wspomnieć o największej gwieździe tego serialu, jakim jest Vincent D'Onofrio i jego Kingpin. D'Onofrio przypomniał wszystkim, jak wiele znaczy utożsamianie się dobrej klasy aktora ze swoją rolą, którą gra od lat. Napisane dla niego sceny w tym serialu, jak i w serialu Hawkeye, są bowiem średnie i często bardzo nieporadne, bardzo trudne do nadania im autentyczności. A Vincent D'Onofrio odgrywa je na poziomie absolutnie mistrzowskim. Jego występ w Echo porównuje do występu Toma Hiddlestona w Thorze Dark World, czy Michaela Fassbendera w X-Men Apocalypse czy Dark Phoenix, czy Ewana McGregora w prequelach. Po prostu widać, że mu się chce zrobić coś jakościowego, nawet w ciężkich i kuriozalnych czasem okolicznościach. Ja jestem ogromnym zwolennikiem różnych interpretacji postaci, próbowania nowych rzeczy i nowych wariantów postaci.
Mówiąc to jednak nie mogę nie docenić korzyści, jakie płyną z faktu, że dobrej klasy aktor może powtórzyć swoją rolę w innej produkcji. To szansa, aby wszedł na wyższy poziom zaangażowania w swoją postać i jeszcze bardziej dogłębnie ją zrozumiał. A to sprawia, że dobrej klasy artyści są w stanie wykrzesać z danej postaci znacznie więcej, nawet w średnim czy nawet bardzo nudnym projekcie. Absolutnie nie mogę doczekać się kolejnych występów Vincenta D'Onofrio i tego, jak dołoży on kolejną cegiełkę do budowy swojej postaci w MCU. Nie trzeba bowiem oglądać Netflixowych produkcji, aby poczuć, z jakim absolutnym szefem mamy tutaj do czynienia. A wy co sądzicie na temat włączenia Defenders oraz Punishera do MCU? Jak wam się podobał serial Echo? Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli podobał wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę, zachęcam również do zostawienia subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi popkulturowymi materiałami. Dzięki za sprawdzenie tego materiału i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!